Ty, słuchajcie, troszkę sobie pograłem i patrzcie, jest 2006 pucharków i mam Dynamike'a, dzisiaj go sobie odblokujemy. To jest naprawdę, ja się mega cieszę, że dostałem 2000 pucharków i mam już Dynamike'a. I uwaga, i tak, Dynamike. Mamy Dynamike'a. O właśnie, o właśnie, o właśnie. Tego mi brakowało, jakiejś nowej postaci. I jeszcze sobie zmienimy tutaj tą, bo teraz dostaliśmy coś takiego. O, i to fajnie wygląda. I mamy Dynamike'a i teraz go sobie, słuchajcie, wypróbujemy. Zobaczymy, jak się nim gra. Bo ja osobiście Dynamike'a lubię. Naprawdę. I teraz już sobie Dynamike'a dostaliśmy. Ja idę po tą skrzynkę tutaj. On tak jak Barley, tylko że tymi dynamitami rzuca. A nie fajnie się nim gra. Tak ogólnie to ja jestem na dworzu. Ile? No bo Dynamike też nie ma za dużo życia. No ale okej, ale okej. Ale słuchajcie, no na odcinku się nie udało, ale teraz pograłem i mamy Dynamike'a. A więc na razie. Aha, i jutro nagrywam film Życie, znaczy symulator Janusza, a więc na razie.